Pianka do czyszczenia szyb firmy SJD to niezwykle skuteczny środek myjący do powierzchni szklanych Twojego auta. Aktywna piana skutecznie rozpuszcza i usuwa nawet najsilniejsze zabrudzenia szyb. Przed użyciem preparat należy wstrząsnąć, następnie aktywną pianę rozprowadzamy po zabrudzonej powierzchni, przecieramy szmatką, bądź też możemy spłukać bieżącą wodą. Pianka nadaje się również do czyszczenia szyb wewnątrz samochodu. Przy bardzo zabrudzonych szybach należy chwileczkę odczekać.